Każdy z nas miał pewnie taką sytuację, kiedy na chwilę zostawił ziemniaki, a te zaczęły się dosłownie rozrastać. Co się jednak stanie, kiedy spożyjemy takiego nieświeżego ziemniaka? Istnieje wiele anegdotycznych opowieści, które mówią o nastolatkach, które spożywały surowe ziemniaki, aby uniknąć sprawdzianu w szkole. Wielu z nas miało pewnie takiego bystrego kolegę, który spróbował w ten sposób uniknąć szkoły. Jednak to krótkie chorobowe zwolnienie może zakończyć się poważnymi skutkami zdrowotnymi. Na własnej skórze, a raczej na własnych organach przekonały się o tym dwie grupy więźniów, które wykorzystały ziemniaki do produkcji nietypowego napoju. Jeśli temat Cię zainteresował, nie zapomnij zostawić subskrypcji, a teraz przechodzimy do sedna. Wstępne objawy, takie jak osłabienie mięśniowe, niewyraźna mowa czy problemy z koordynacją, przypominały stan upojenia alkoholowego. Jednak w krótkim czasie przybrały o wiele bardziej złowieszczy charakter. Dokładniejsze badania przeprowadzone w odpowiedzi na niepokojące objawy pacjentów ujawniły przerażające konsekwencje, w tym paraliż, który uniemożliwia wykonywanie podstawowych funkcji życiowych, takie jak mówienie czy oddychanie. Wielu z nich doświadczyło silnego ataku paniki na skutek braku możliwości oddychania. Ta bezsilność wobec własnego ciała nasilała poczucie strachu i izolacji, pogłębiając psychiczne i emocjonalne skutki choroby. Jednak wróćmy do początku, jak do tego tak naprawdę doszło. W surowym świecie zakładów karnych, gdzie każdy dzień wydaje się kopią poprzedniego, więźniowie szukają rozrywki, aby przełamać tą rutynę. Jednym z najbardziej niebezpiecznych i najczęstszych sposobów na ucieczkę od rzeczywistości jest produkcja własnego alkoholu, tak zwanego pruno. Choć na pierwszy rzut oka może wydawać się to w miarę bezpiecznym zajęciem, kryją się za tym liczne zagrożenia, zarówno od strony prawnej, jak i zdrowotnej. Pruno powstaje z tego, co więźniowie mogą zdobyć lub ukraść. Resztki jedzenia, takie jak owoce, cukier, często pochodzący z kuchni więziennej, a kluczowym składnikiem są drożdże, które można uzyskać z kawałków starego chleba. Te składniki, choć proste i cenne, są zbierane w tajemnicy i przechowywane w ukryciu, często w celach lub innych zakamarkach więzienia. Fermentacja pruno odbywa się w niezwykle prowizorycznych warunkach. W produkcji tego domowego alkoholu wykorzystywane są często reklamówki lub małe plastikowe zbiorniki. To właśnie te dalekie od sterylnych warunki powodują ogromne zagrożenie. Jeden z pacjentów zgłosił, że do produkcji użyto miodu, ziemniaków, jabłek i pasty pomidorowej z wybrzuszonej puszki, które połączono, ukryto i fermentowano w zamkniętej plastikowej torbie w temperaturze pokojowej przez trzy do pięciu dni. W normalnych warunkach produkcyjnych przykłada się ogromną wagę do czystości produkcji. Kontroluje się temperaturę, P H oraz przede wszystkim czystość kultury drożdży lub bakterii, które odpowiadają za przemianę cukru w alkohol. W przypadku pruno skrajne zaniedbania higieniczne doprowadziły do opłakanych skutków. Najbardziej powszechnym skutkiem ubocznym nieudanej fermentacji może być produkcja metanolu. Spożycie metanolu, będącego produktem ubocznym niekontrolowanej fermentacji, jest jednym z najpoważniejszych ryzyk związanych z produkcją domowego alkoholu, takiego jak pruno. Metanol, nazywany również alkoholem metylowym, jest toksyczny i jego spożycie nawet w stosunkowo niewielkich ilościach może prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych, a nawet śmierci. Jednym z pierwszych i najbardziej charakterystycznych objawów jest uszkodzenie wzroku, które może objawiać się zamazaniem widzenia. Metanol może doprowadzić do uszkodzenia nerwu wzrokowego, co doprowadzi do całkowitej ślepoty.
Objawy ogólne przypominają klasyczne zatrucie alkoholem. Silne bóle głowy, nudności czy problemy z koordynacją. Skrajne zatrucie metanolem może prowadzić do kwasicy metabolicznej. Stanu, w którym pH krwi staje się zbyt kwasowe, co może zakłócać produkcję kluczowych enzymów, a w rezultacie doprowadzić do zatrzymania akcji serca. Istnieje wiele przykładów z przeszłości, kiedy to więźniowie podczas domowej fermentacji alkoholu zatruli się właśnie metanolem. W jednym z rosyjskich więzień grupa więźniów próbowała wyprodukować domowy alkohol. Po spożyciu tej substancji więźniowie szybko zaczęli doświadczać zatrucia metanolem. Początkowo powiązano to ze zwykłym upojeniem alkoholowym, co znacznie opóźniło postawienie trafnej diagnozy. Jednak w miarę metabolizowania metanolu w organizmach, jego toksyczne produkty rozpadu, takie jak formaldehyd i kwas mrówkowy, zaczęły powodować poważniejsze uszkodzenia. Niektórzy więźniowie doświadczyli szybkiej utraty wzroku, co w skrajnych przypadkach doprowadziło do trwałej ślepoty. Podobny incydent miał miejsce w Czechach. Więźniowie, korzystając z prowizorycznych warunków, postanowili wytworzyć domowy alkohol. Do tego celu wykorzystali sfermentowane owoce oraz dodali odrobinę cukru. Przeprowadzili także destylację, co miało zwiększyć zawartość procentową alkoholu. Niestety, bez odpowiedniej kontroli temperatury i innych warunków procesu, metanol, będący toksycznym alkoholem, wytworzył się jako dominujący produkt tej destylacji. Najcięższe przypadki zatrucia charakteryzowały się kwasicą metaboliczną i niewydolnością wielonarządową. Tutaj skutki zatrucia były opłakane, dwóch więźniów straciło życie. Jednak, żeby nie było tak prosto, w omawianych przykładach to nie metanol stanowił podstawowe zagrożenie. Cofnijmy się zatem do historii o zepsutym ziemniaku. Często używane składniki, takie jak resztki jedzenia i cukier, dostępne dla więźniów, mogą już być skażone lub nieodpowiednie do bezpiecznej fermentacji, co zwiększa ryzyko powstawania niebezpiecznych zanieczyszczeń. Alkohol produkowany w takich warunkach może już na etapie produkcji zawierać szkodliwe substancje, którego spożycie może prowadzić do poważnego zatrucia lub nawet śmierci. Więźniowie w dwa tysiące jedenastym roku trafili na oddział z poważnymi zaburzeniami neurologicznymi. Dysfagia, czyli trudność z połykaniem, nie tylko uniemożliwiała im połykanie stałych pokarmów, ale także zwiększała ryzyko zachłyśnięcia. Podwójne widzenie, znane jako diplopia, było kolejnym objawem tego nietypowego zatrucia, co dodatkowo dezorientowało więźniów i pogarszało ich stan psychiczny. Dołączyła do tego postępująca słabość mięśniowa, która sprawiała, że każdy kolejny ruch był nie lada wyzwaniem. Niektórzy więźniowie nie byli w stanie samodzielnie chodzić, czy nawet stać w miejscu. Objawy te nasilały się w zatrważającym tempie. Wymioty, kolejny z symptomów, nie tylko pogarszał ich ogólny stan, ale także doprowadzał do odwodnienia i niemożności podawania im leków w formie doustnej. Narastające uczucie duszności było szczególnie niepokojące, gdyż sugerowało, że paraliż mięśni oddechowych może być coraz bardziej prawdopodobny. To uczucie, jakby powietrze w płucach było coraz bardziej ograniczone, a każdy wdech wymagał coraz większego wysiłku. Mogło szybko prowadzić to do niewydolności oddechowej. Początkowo to, co wydawało się zwykłą reakcją alergiczną, szybko ujawniło swoje prawdziwe, znacznie bardziej niebezpieczne oblicze.
Kiedy typowe metody leczenia okazały się nieskuteczne, lekarze przystąpili do przeprowadzenia bardziej szczegółowych badań. Wyniki tych badań zaskoczyły nawet najbardziej doświadczonych specjalistów. W organizmach pacjentów wykryto toksyny, które najprawdopodobniej pochodziły z domowej produkcji pruno. Ostatecznie w przypadku więźniów zdiagnozowano botulizm pokarmowy. Śledztwo przeprowadzone jednoznacznie wskazało pruno, domowy alkohol, jako źródło zakażenia. Diagnozowanie botulizmu ze względu na rzadkość występowania jest niezwykle trudne. Objawy mogą być mylone z innymi zaburzeniami neurologicznymi. Wymaga to od lekarzy nie tylko specjalistycznej wiedzy, ale także niezwykłej intuicji, która doprowadzi do diagnozy tej niezwykle rzadkiej choroby. Pięć lat później zdiagnozowano kolejne przypadki botulizmu o tym samym podłożu. Personel więzienia podejrzewał, że źródłem zakażenia jest nielegalnie produkowany przez więźniów alkohol nazywany pruno. Z trzydziestu przeprowadzonych wywiadów dwudziestu trzech nie zdawało sobie sprawy, że picie pruno może prowadzić do zachorowania. jedenaście z dwudziestu sześciu osób, które odpowiedziały na pytanie o częstotliwość spożywania pruno, zgłosiły, że piły ten napój przynajmniej raz w miesiącu. Niektóre przypadki ekspozycji na pruno zbiegły się z pożegnalną imprezą dla jednego z więźniów oraz finałami N B A. Po interwencji skonfiskowano blisko siedemdziesiąt pięć litrów pruno. Nagłe pogorszenie stanu zdrowia więźniów podkreśliło krytyczną potrzebę szybkiej reakcji medycznej w przypadku zatrucia botulinowego, gdzie czas od rozpoznania do interwencji medycznej może decydować o życiu lub śmierci. Bakteria naturalnie występująca w środowisku zaczyna produkować toksynę botulinową tylko w specjalnych, określonych warunkach. Stary ziemniak użyty w produkcji pruno stanowił idealne podłoże do rozwoju tej bakterii i produkcji toksyny. Wstępne badania określiły dokładną przyczynę, czyli zatrucie jadem kiełbasianym. Gdy podobne objawy zaczęły się pojawiać u innych więźniów, szybko połączono kropki. Jak się okazało, wielu więźniów regularnie spożywało pruno, co znacząco zwiększało ryzyko zatrucia. Jeśli antytoksyna nie zostanie szybko podana, może doprowadzić do tragicznych konsekwencji. Botulina blokuje uwalnianie acetylocholiny, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego między innymi za skurcz mięśni. Początkowo objawia się trudnością w połykaniu i mówieniu, może doprowadzić do porażenia mięśni oddechowych i innych grup mięśniowych. W wyniku paraliżu mięśni oddechowych pacjenci mogą doświadczyć niewydolności oddechowej, co jest najczęstszą przyczyną śmierci w przypadku zatrucia botuliną. Nawet po szybkiej diagnozie i podaniu antytoksyny pacjenci mogą cierpieć na przewlekłe zmęczenie, problemy z koordynacją, a także mówieniem. Dlatego zatrucie jadem kiełbasianym jest tak niezwykle niebezpieczne, ponieważ jest trudne do diagnozy, a także liczy się każda minuta. Chociaż więźniowie ostatecznie otrzymali należytą pomoc, ta historia pozostaje przestrogą przed spożywaniem nieświeżych produktów. Na sam koniec ciekawostka dla wytrwałych. W świecie medycyny, gdzie nieustannie poszukuje się nowych metod leczenia, czasem te najbardziej kontrowersyjne okazują się obiecujące. Dotyczy to również zastosowania substancji, które w dużych dawkach mogą być szkodliwe, lecz w mikrodawkach wykazują korzystne działanie. Przykładem może być zastosowanie toksyny botulinowej, znanej jako botoks. W przeprowadzonych badaniach pacjenci otrzymujący zastrzyk botulinium w obszarze mięśni mimicznych twarzy wykazywali lepsze efekty w leczeniu depresji w porównaniu z grupą placebo.
Badanie, które objęło trzydzieści osób cierpiących na depresję, wykazało, że iniekcje toksyny botulinowej mogą znacząco poprawić nastrój. Chociaż badanie nie wykazało istotnych różnic w całkowitym leczeniu depresji, obserwacje wskazują na trwały efekt, który utrzymywał się pomiędzy kolejnymi cyklami. Pacjenci, którzy przed zabiegiem doświadczyli ciężkiej depresji, po zabiegu doświadczali łagodniejszych objawów. To badanie rzuca nowe światło na potencjalne zastosowanie toksyny botulinowej, pokazując, że nawet substancje, które pozornie uważane są za skrajnie niebezpieczne, mogą znaleźć swoje miejsce w medycynie, szczególnie gdy podstawowe metody zawodzą.